Stanisław Koloszek, Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne. Zapraszamy na zwiedzanie Fortu 8A Twierdzy Wrocławskiej. Obiekt, który tutaj widzimy, jest schronem piechoty zbudowanym w roku 1914. Konstrukcja schronu jest żelbetonowa, w przeciwieństwie do schronu numer 6, który widzieliśmy w ostatnim odcinku. Obiekt ten posiada trzy kazamaty dla załogi dzieła. W skład Fortu 8A wchodzą dwa takie schrony przeznaczone dla załogi dzieła, a także dwa schrony pogotowia rozmieszczone na barkach obiektu. Obiekt ten nie został nigdy ukończony. W przeciwieństwie do już omawianego w ostatnim odcinku fortu numer 6, fort numer 8A nie posiadał nigdy maskowania przez wprowadzenie roślinności. Maskowanie zapewniała tutaj siatka maskująca rozciągnięta przed fasadą obiektu, którą właśnie widzimy. Na szczycie fasady znajdują się specjalne bolce umożliwiające rozpięcie siatki maskującej. Obiekt ten, w przeciwieństwie do fortu 6, brał udział w walkach w roku 1945. W marcu 1945 roku na rejon fortów między fortami 7 a 9 ruszyło uderzenie rosyjskie, które zostało na tych fortach odparte. Znajdujemy się teraz w schronie straży fortu 8A. Jest to obiekt zbudowany, jak widać, z blach falistych i betonu. Schron ten przeznaczony był dla 12 żołnierzy, obsługi bieżącej dzieła. Obsługi, której zadaniem było strzeżenie pozycji strzeleckich. Pozycja strzelecka fortu 8A nigdy nie powstała. Powstały jedynie schrony straży. Planowana pozycja miała wyglądać tak jak na forcie 6. O tym mówią nam źródła. Niestety obiekt nie został zrealizowany. W tym schronie znajdowały się ławki, tak jak tutaj widzimy, oraz nisza na kabel. Kabel ten służył do łączności z systemem dzwonkowej instalacji alarmowej. Uruchomienie dzwonków powodowało postawienie załogi tego obiektu w stan alarmu. Blacha falista, którą tutaj widzimy, nazywana jest blachą profilu Heinrich. Dlaczego tak? Blacha sama w sobie uniemożliwia powstawanie odłamków stropu trafionego obiektu. Tutaj mamy dwa ceowniki stalowe. Po połączeniu ich powstaje kształtownik w kształcie litery H, czyli właśnie w niemieckim języku H od Heinrich właśnie. Schron, prawda, jest dość niewielki. Warunki tutaj były dosyć ciężkie w takim schronie. Nie posiadał żadnych specjalnych drzwi, jedynie proste drzwi zewnętrzne zrobione z blachy.
Fort 8A brał udział w marcowych walkach 1945 roku w czasie obrony Festung Breslau. Śladami tych wydarzeń jest zniszczenie prawego schronu straży fortu. Obiekt ten został praktycznie centralnie trafiony pociskiem artyleryjskim, co spowodowało rozwarstwienie się betonu i jakby unieszkodliwienie tego obiektu. W czasie walk fort został wyposażony w sieć drewniano-ziemnych okopów. Dziś te urządzenia już nie istnieją. Znajdujemy się we wnętrzu jednego ze schronów piechoty fortu 8A. Widzimy bardzo wyraźnie strop z blachy falistej profilu Heinrich, przeciwodpryskowy strop. Za mną znajduje się nisza na piecyk okopowy, którego wylot znajduje się na górze. Jak wygląda ten schron w czasie swojego funkcjonowania? Z obu stron znajdowały się ławki, u góry podwieszona półka lub prycze. Tego już prawdopodobnie nie uda się ustalić, dokumentacja nic na ten temat nie wspomina. Oprócz ławek i prycz prawdopodobnie lub półki, w schronie znajdowała się wentylacja i urządzenia telekomunikacyjne. Z lewej strony mojej znajdowała się izba, która była nie tylko latryną tego fortu, tego schronu, ale także punkt telekomunikacyjny. Schron był wentylowany. W fasadzie znajduje się pojedynczy otwór czerpni powietrza, skąd z wentylatora było wyprowadzane powietrze na całość obiektu. W tym schronie znajdowało się kilkudziesięciu żołnierzy. Tutaj z lewej strony widać wejście przewodów wentylacyjnych do wnętrza schronu. Powietrze było rozprowadzane po wnętrzu obiektu za pomocą wentylatora mechanicznego. Dalej powietrze było tłoczone rurami podwieszonymi do stropu korytarza i potem rozchodziło się do wnętrza kazamat. W tym pomieszczeniu widocznym tutaj znajdowały się ustępy wewnątrz tego schronu. Oprócz tego widzimy dobrze montaże po urządzeniach telekomunikacyjnych. Ta rurka, która wystaje z prawej strony, to jest rura głosowa. Ona prowadziła prawdopodobnie do obserwatorów, których tutaj nigdy nie zamontowano. Dobrze widoczne montaże pod telefon, kabel telefoniczny forteczny, on wiódł aż do wnętrza twierdzy. Montaż nieznanego urządzenia. Niżej w podłodze, tutaj akurat tego nie widać, ale tam znajdowały się także no po prostu wyloty do kanalizacji. Po II wojnie światowej teren fortu był użytkowany przez Ludowe Wojsko Polskie. Wraz z opuszczeniem terenu przez wojsko, obiekt i teren zaczęły powoli być zaśmiecane, a obiekt dewastowany.
Widzimy wojskowe magazyny. No, widzimy tutaj właśnie zaśmiecony teren fortu. Obiekt jest dzisiaj mocno zapomniany. To już koniec naszej wycieczki po forcie piechoty 8A z roku 914. Jak widzimy, obiekt był mocno zdewastowany. Czy będziemy mieć szansę na powtórne życie? Czas pokaże.